Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, dziewiąty dzień czerwca, no i zaczynamy nasz live um, analityczny. Dajcie znać, czy widać, czy słychać. Zaczynamy oczywiście od przypomnienia i tutaj mała prośba do wszystkich oglądających i do uczestników, którzy się zgłosili. Potwierdzajcie nam proszę, dzwońcie, piszcie na ten numer telefonu tutaj na samym dole. Osoby, które się zgłosiły, czy też zapisały wstępnie na listę uczestników. No już jest taki etap, żebyśmy to potwierdzali. Mamy dziewięć dni do kongresu, to jest osiemnastego dziewiętnastego czerwca. Każdy przyjeżdża ze swoim laptopem. Pamiętajcie, laptop na Windowsie, dlatego że te narzędzia, wskaźniki, platforma działa, wszystko bardzo dobrze skonfigurowane właśnie pod Windowsa. Także tutaj przypominam, dwa dni intensywnych warsztatów, dużo nowości, nowa platforma, fajny bonus, wolumen rzeczywisty, skaner Fibo, gotowe wskaźniki, nowe układy harmoniczne, no i dużo nowości. Także bardzo proszę o informację. Kto jest pewny, dajcie znać, najlepiej zadzwońcie, będziecie mieli gwarancję, że na liście uczestników jesteście, a widzimy się w Częstochowie na kongresie osiemnastego dziewiętnastego czerwca, czyli nie ten, a następny weekend. Jeżeli chodzi o jeny, wygląda to, powiem Wam szczerze, bardzo dobrze i ten podwójny szczyt, i układy overbalance, i proporcje, jeżeli chodzi o e, proste mierzenia P O W, czyli ostatniej fali, tutaj za chwilkę Wam pokażę to wszystko. Zobaczcie, wygląda bardzo czytelnie, e, no w mojej ocenie z dużym potencjałem na spadki. Zwróćcie uwagę, że cały ten ruch spadkowy e, został tak naprawdę zapoczątkowany od formacji, którą doskonale każdy zna. Pamiętajmy, że te formacje odwracają często ruch, całe fale, całe trendy, czyli podwójny albo szczyt, albo głowa z ramionami. I tak naprawdę jak się przyjrzymy, tutaj mamy jedno i drugie, tak? Proszę zobaczyć na szczegóły, oczywiście tutaj sprawne oko na pewno te zależności dojrzy. Tutaj mamy lewe ramię, mamy głowę na szczycie, prawda?
i prawe ramię na tym górnym cieniu, prawda? Czyli jest lewe ramię, głowa i prawe na tym samym poziomie, no i taki podwójny szczyt dla klasyków, można powiedzieć. Ktoś, kto zaznacza właśnie po zamknięciach świec, no to on zobaczy double top. W tym momencie bardzo um, czytelne są korekty spadkowe, co to jest bardzo też charakterystyczne z tym, że tutaj takie podejście price actionowe się kłania, czyli sprawdzamy zależności ostatnich dołków szczytów. Jeżeli one są coraz niżej, tak jak tutaj e, mam na myśli i szczyty, i dołki, to znaczy, że ten trend czy ta fala spadkowa powinna być e, kontynuowana. Ja mam tutaj dwa takie mocne wsparcia, na których po prostu zaatakowanie i wypełnienie czekam. E, no i tym samym oczywiście jest to pierwsze takie bardzo ważne, sensowne wsparcie na jenach, bo to wszystko wygląda bardzo podobnie na euro jenie, na dolarze do jena, na funcie do jena. W tym momencie rozgrywam też ujka, dlatego go pokazuję. No tutaj będę zamykał moje pozycje pewnie jeszcze dzisiaj, maksymalnie jutro. To jest takie zagranie na pewno do końca tygodnia. Mamy dwa bardzo ważne wsparcia. Pierwsze to jest oczywiście sześćdziesiąt jeden fibo, e, poziom, który w tym momencie zaznaczyłem sto trzydzieści trzy szesnaście i niżej Z Z B. Równie ważny, nawet bym powiedział, że taki technicznie chyba bardziej precyzyjny, aczkolwiek sześćdziesiąt jeden to sześćdziesiąt jeden, zwłaszcza na jenach, prawda? Poziom e, i mierzenie obowiązkowe. Sam układ Z Z B, tutaj sekwencja tych dolnych cieni po świecach, bardzo ważny techniczny poziom, okolice w ogóle okrągłego poziomu sto trzydzieści trzy, także jeden poziom zielony i drugi oczywiście do zaznaczenia i do obserwacji. To są w moim odczuciu takie najmocniejsze wsparcia techniczne na dolarze do jena, no po prostu obowiązkowe, trzeba ich przypilnować. Także fajnie to na jenach zaczęło wyglądać, chyba najlepsze trady, jeżeli chodzi o ten tydzień, bo nic szczególnego nie miałem przez te pierwsze dwa trzy dni. Dzisiaj, pamiętajcie, jest czwartek, a w czwartki o szesnastej jest Akademia. Zrobimy bardzo fajny temat, czyli strategia spóźnionego wejścia. Wiem, że dużo z Was, duża część z Was ma z tym problem. Ja też miałem przez wiele, wiele lat problem z tym, że mi pozycje uciekały, że nie byłem precyzyjny, że nie łapałem tego dołka szczytu najlepiej na górnym albo dolnym cieniu. No niestety, ale taki, taka jest rzeczywistość, że nie zawsze to złapiemy. Natomiast opracowałem strategię S S W, czyli motyw spóźnionego wejścia, tak? Strategia spóźnionego wejścia. Dzisiaj o tym wszystkim porozmawiamy, no i oczywiście na live'ie dołożymy sobie live trading po prostu na sesji amerykańskiej. Dzisiaj Akademia o godzinie szesnastej. Dajcie mi tylko znać, czy zaproszenie, link z informacją doszedł na czacie. Najpierw się zarejestrujcie do Akademii, a potem dołączcie do naszego spotkania, do webinaru. Startujemy jak co czwartek o szesnastej na live'ie. Także bardzo fajny, praktyczny temat, tam troszkę pozycji mam, no i też będę chciał Wam wyłożyć to wszystko, co to znaczy to spóźnione wejście, tak, bo co ciekawe, niekiedy spóźnione wejście jest celowe, to się tylko tak wydaje, że ono jest nieprecyzyjne czy spóźnione, a niekiedy właśnie czekam na pewien moment, tak, na rynku, gdzie ja celowo opóźniam wejście po to, żeby się poczuć pewniej, tak. Dzisiaj będę wszystko o szesnastej tłumaczył, wejście pewniejsze czy bezpieczniejsze, jak to woli. No generalnie chodzi o to, żeby dobrze się z tym czuć, no i żeby rozumieć, prawda, co się, co się na rynku dzieje. Ale tak jak mówię, nie będę spoilerował, dzisiaj o szesnastej o wszystkim porozmawiamy, na live, na live oczywiście rozegramy sesję amerykańską. Lecimy dalej z walutami U S D P L N, zaraz zobaczymy, co tam się dzieje na polskim złotym. No, polski złoty z tendencją również według mnie do wybicia. Tutaj te stopy procentowe wczoraj aż tak mocno nie, nie namieszały, chociaż jest układ harmoniczny i powiem Wam szczerze, ten układ mnie tutaj zastanawia, kompletnie mi się nie podoba z kolei wolumen, bo zwróćcie uwagę, że tak naprawdę nie dość, że te obroty spadają, to nie ma żadnej przewagi ani popytu, ani podaży. Tendencja widzimy jest malejąca, te wartości no, są takie mikroskopijne. Niedługo trzeba będzie z lupą się przyglądać, co tam w ogóle jest, tak? No bo jeżeli byśmy pomniejszyli, o co często tak robi kontekst, to widzimy, że te wolumeny są malutkie, tak? Bardzo mało widoczne w ogóle. Także tutaj w ogóle na otoczenie nie patrzę. Sam układ harmoniczny w mojej ocenie jest za słaby, żeby tutaj został wybroniony w kontekście wzrostu. Uważam, że ten trójkąt, który gdzieś tutaj się pojawia, on będzie jeszcze do wyjścia dołem. Tak, tak mi się wydaje, bo jednak formacje trójkąta, czy też formacje z klasycznej analizy technicznej, typu właśnie trójkąt, czy chorągiewka, czy też kanał, one są formacją kontynuacji trendu, tak, czy kontynuacji fali. Jeżeli mamy ruch spadkowy na dolarze do złotego, a mamy, no to tego typu trójkąt może być właśnie zapowiedzią wybicia, ale dołem. Proszę o tym pamiętać. Tutaj oczywiście zewnętrzne mierzenia Fibonacciego nam przychodzą z pomocą w kontekście wyłapania tego właśnie wybicia, tak, czy końca tego wybicia dołem na mierzeniach zewnętrznych. Te poziomy były pokazywane, ale je przypominam celowo, bo mogą nam się już niedługo przydać. cztery dwadzieścia jeden piętnaście, cztery osiemnaście szesnaście. Tutaj są układy harmoniczne i tak dalej, ale to wszystko będzie pokazywane też dzisiaj na live'ie, bo złotego może dzisiaj rozegramy na sesji amerykańskiej. Zobaczymy. Przechodzimy do złota. Wczoraj piękny setup, mam nadzieję, że skorzystaliście na złocie. Była zapowiedź przed czasem. Ten dołek, przypomnę, jedynie na FIBO, na mierzeniu F T S, to wszystko było idealnie praktycznie wyłapane. Mowa o tym dolnym cieniu, tutaj bardzo ładny ruch na dwanaście dolarów. dwanaście dolarów to jest ponad tysiąc małych punktów, tysiąc dwieście dokładnie. Także ruch był świetny. Dzisiaj mamy sytuację bardzo ciekawą, no i bym powiedział jako kontynuacja tego, o czym była mowa w dniu wczorajszym, tak? O co chodzi? Chodzi o to, że wczoraj był setup na wzrost i dzisiaj też mamy setup na wzrost, jak się przyjrzymy, mamy układ harmoniczny i oprócz tego jest jeszcze tak zwany wspólny punkt D, czy też po prostu korekta w korekcie, tak? Mowa o korekcie, zobaczcie, pędzącej one to one. Na górze mamy A, tutaj zaznaczę tą strzałką, tu mamy punkt A, tu mamy punkt B, C i punkt D na mierzeniu F S sto. Oczywiście chodzi o to, żeby te fale, te swingi były równe, no i tutaj one to one się znajduje. tysiąc osiemset czterdzieści osiem pięćdziesiąt, dodatkowo bardzo ładne wsparcie, świetny punkt odniesienia, Ta linia oczywiście będzie zielona. Za chwilkę powiem, dlaczego ona jest taka ważna i dlaczego też sam biorę ten setup pod uwagę. No oczywiście mamy punkt odniesienia, mamy sekwencję dolnych cieni, to jest bardzo ważne. Ten dołek, <clears throat> przepraszam, z trzeciego czerwca, początek tego miesiąca, bierzemy jako punkt odniesienia właśnie mierzenie F S sto, prawda? Czyli mamy one to one i mierzenie F S sto, wz-, znaczy F S sto wzmocnione tym dołkiem, czyli wsparciem technicznym z trzeciego czerwca. Także bardzo ładne wsparcie na dzisiaj na złocie. Mam nadzieję, że da tak samo zarobić dobrze jak w dniu wczorajszym. Czy oglądałem mecz? Oglądałem yy, chwilę, jak byłem na moment u rodziców, tam akurat leciało, ojciec oglądał, tak, to chwilkę oglądałem, yy, tam z kilkanaście minut, natomiast wynik słyszałem, jaki był, no nie ma się czym chwalić. Yy, ale ja widziałem ten moment, jak my strzeliliśmy <laughs> bramkę, nie? Także co było potem, no po prostu nie wiem, ale wynik znam. Yy, jeżeli chodzi o ropę W T I, yy, ropa W T I, zobaczmy na czterogodzinówce, <clears throat> jak to wygląda. Tak, zewnętrzne mierzenie na pewno całego tego ruchu, sto dwadzieścia siedem, bardzo ładnie. Już pierwszy atak nastąpił, sto sześćdziesiąt jeden tam jest delikatnie wyżej, ale zobaczcie, to jest potęga jednak, niesamowite są te mierzenia, zwłaszcza na ropie, bo ostatnie setupy w zeszłym tygodniu, myślę, że pamiętamy, tak, jak zadziałały, jak idealnie tam był ruch na ponad osiemset, osiemset punktów, nie? No i tu mamy zapowiedź może czegoś podobnego. Zobaczcie, sto dwadzieścia siedem, sto sześćdziesiąt jeden, formacja wedge, czy jak kto woli po polsku, klina zwyżkującego, ona wygląda mniej więcej w ten sposób. No i tutaj sam moment wyjścia dołem, który może za chwilę nastąpić, zobaczcie, bo tutaj się zbliżamy do dolnej bandy, on powinien być mocny, dynamiczny, sensowny, nie? Jak najbardziej. Czy poza tradingiem oglądam jakieś sporty? Tutaj Mirek pyta. Tak, oglądam namiętnie szachy, oczywiście jeżeli mi czas na to pozwala, bo sam grałem w szachy no, z pół życia, może nie zawodowo, ale tak na pewnym poziomie teraz wracam do tego. Nawet całkiem, całkiem niezła forma jest, także na pewno szachy, jeżeli chodzi o sport, tenis też zaczą-, zacząłem grać, kiedyś grałem, teraz miałem przez pandemię przerwę i znowu też wracam. Bardzo lubię tenis, no i, no i siatkówka, nie? Wiem, że te Mistrzostwa Świata teraz się zaczynają, znaczy chyba pod koniec wakacji, tak? Nie wiem, od dwudziestego szóstego sierpnia do pierwszej połowy września. Właśnie dajcie znać, jak wiecie, czy można bilety już kupić, bo sprawdzałem jakoś na początku tygodnia, jeszcze nie było. Jeżeli wiecie, gdzie kupić bilety na Mistrzostwa Świata i czy są jeszcze, na pewno są, to weźcie jakiegoś linka mi podrzućcie, dobra? Bo z chęcią bym dla naszych traderów jakąś fajną pulę zakupił, nie? W sektorze V I P-owskim <laughs> oczywiście. Dobra, lecimy dalej. Przechodzimy do indeksów U S sto. Zobaczmy, co tam się dzieje na Nasdaqu.
E, co tam się dzieje na Nasdaqu? A tu konsola idzie. Naprawdę ta konsolka już jest taka, powiem wam szczerze, powiem wam szczerze, że mnie jakoś mało ostatnio przekonuje. Nie, nie widzę okazji w tym sensie, tak? W tym sensie po prostu nie czuję, no bo rynek, jeżeli idzie bokiem, a tutaj idzie bokiem, to nawet ciężko mi to pomierzyć. Co to znaczy? No to znaczy, że rozkładam siatkę FIBO, poziomy, które ja atakuję, znacie, tak? pięćdziesiąt sześćdziesiąt jeden. No i to wszystko jest niżej, więc tutaj od razu nie ma, wiecie, punktu zaczepienia na pytanie Łukasz, co mam zagrać, no to teraz odpowiadam czekać, tak? No bo na co zagrasz? Na, na siłę, czy na odbicie, czy na wybicie tego, tej platformy, tak? Czy tego takiego kanału horyzontalnego, poziomego, no to jest słabe, nie oszukujmy się tutaj technicznie. Nic nie ma. No ja czekam na poziomy niżej, będę chciał Nasdaqa kupić niżej, sześćdziesiąt jeden to jest świetny poziom techniczny, dwanaście tysięcy sześćdziesiąt punktów, dwanaście tysięcy dwieście dwadzieścia pięć ewentualnie, no ale w tej konsolidacji żadnych ruchów wykonywał nie będę, także indeksy odpuszczam, natomiast tutaj tymi jenami się zainteresowałem, także przesiadam się, można powiedzieć, z indeksów zachodnich bardziej teraz na waluty. No i tyle. Chociaż na daxie widzę tutaj jakiś one to one. Jakiś one to one. E, czy chodziłem do Norwida? Nie, chodziłem do Sienkiewicza w Częstochowie. Tak, wiem, że tam mają na wysokim poziomie ta siatkówka, chyba nawet lepiej obecnie jak A Z S. Kiedyś A Z S częstochowski potęgą. Nawet chodziłem na mecz, jeszcze pamiętam, z dziadkiem, z ojcem do hali Polonia. To świetne były. Puchar, puchar był jaki Europy chyba, czy nie pamiętam, Puchar Świata. Wiem, że graliśmy. No, fajne wydarzenia. Teraz niestety, ale się poziom <laughs> obniżył. Chociaż Norwid, tak jak Karolu piszesz, chyba chłopaki tam są wysoko. Nie wiem, nie śledzę, nie, nie chodzę. A wiem, że w sobotę ma być żużel, właśnie może się wybiorę. Dawno też nie byłem. czternaście tysięcy siedemdziesiąt trzy, ale mnie tutaj dzisiaj zagadujecie o różne sporty, nie? Trochę mnie wybijacie z toru, no ale ja tutaj jestem czujny, mierzenia są, także trzeba myśleć holistycznie, nie? <laughs> Nie da się. czternaście tysięcy siedemdziesiąt trzy punkty. To jest to wsparcie, overbalance na zasadzie oczywiście one to one, a troszeczkę wyżej. No i ewentualne wsparcie jak najbardziej mają sens. Gaz ziemny. Pewnie, że tak. Nadgaz, zaraz zobaczymy. Nadgaz yy, mamy, o, ładnie się nadgaz sypnął. Nadgaz się sypnął bardzo ładnie. Teraz pytanie, yy, z czego to wszystko się, za, od czego to wszystko się zaczęło? sto dwadzieścia siedem. A, i tutaj mamy taki ładny klaster wewnętrzny. Zobaczcie, nie wiem, czy tego nie przegapiłem. No, pięknie. Zobaczcie, jak zareagowaliśmy. Dwa mierzenia zewnętrzne. Przypomina mi się sytuacja z zeszłego tygodnia z z ropy W T I, tam też były chyba ta sama kombinacja, albo tam było dwa razy sto sześćdziesiąt jeden, już nie pamiętam, albo było dwa razy sto sześćdziesiąt jeden plus sto dwadzieścia siedem, chyba tak. To było w zeszły wtorek, pamiętam jak dziś, bo to na live na sesji europejskiej rozgrywałem i też taka reakcja była mocna. Tutaj ten klaster też jest mocny, no według mnie będzie trudny do wybicia, te dziewięćset sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt sześć. Także myślę, że jeden do jeden wyciśniemy z tych spadków, a jeden do jeden zaznaczam w tym momencie, tak? jeden to jeden. I F S sto mamy niżej siedem piętnaście, siedem piętnaście. Tak jest, świetny klimat był na meczach w Polonii, dokładnie, Karol, ja chodziłem, no gimnazjum, gimnazjum, liceum też, nie? Mieliśmy karnet, fajne mieliśmy te miejsca, także super atmosfera, no i w ogóle świetne wydarzenia, nie? Tak, każde chyba wydarzenie sportowe na żywo to jest fantastyczna atmosfera. No dobra, tyle na dzisiaj. Słyszymy się na Akademii o godzinie szesnastej. Pamiętajcie, live dzisiaj rozgrywamy sesję amerykańską. A za chwilkę będzie krypto trading. Pamiętajcie, żeby jeszcze dać nam znać odnośnie kongresu, dobrze? Bo mamy jeszcze kilkanaście chyba osób niepotwierdzonych, także jak oglądacie, to od razu S M S czy telefon, najlepiej bezpośrednio na jeden lub na drugi numer telefonu, tak żebyśmy już zamykali pomału listę uczestników, ok? osiemnastego, dziewiętnastego czerwca, czyli nie ten, a następny weekend Częstochowa. Słyszymy się za chwilę na krypto, a godzina szesnasta Akademia. Łapka w górę na zakończenie. Miłego dnia Wam życzę, powodzonka, no i